I dzień dobry, dzień dobry w sobotę dwudziestego szóstego sierpnia. My jedziemy na piknik rodzinny. A tutaj jest ten piknik właśnie. Już trwa. Jest jakiś <clears throat> zamek do skakania. Idziemy zobaczyć. To właściwa impreza jest tutaj, a to boisko całe to grają dzieci i młodzież z Ukrainy. Wszyscy. Wszyscy to Ukraina. O. <laughs> Patryś tutaj zjeżdża, skacze. Teraz Patryś do tego skoczył. Tam go nie widać, bo buszuje w środku. O, gdzieś tu na chwilę się pojawił, proszę, jest. No. A to jest ten drugi zamek. A właściwa impreza to jest tam dalej. Gdzieś, ale tam jeszcze pójdziemy później może.
Lody bardzo dobre.
No, bardzo dobre lody. Tak jest. A tutaj właśnie jest ten piknik. A tu Patryś ma watę cukrową, trzecią w życiu. Dwóch poprzednich nie zjadł. Sam wybrał kolor.
No i tej pewnie też nie zje.
No jedz, jedz kochanie.
Am, am rób.
O, no śmiało, ugryź.
Tak, am.
No, rób am.
Albo tak sobie pociąg, zobacz, tak. No trzymaj, trzymaj.
Trzymaj.
Trzymaj. I teraz patrz, Patryś. Próbuj.
To się je, skarbie.
To się je.
No.
Hmm? Spróbuj. Nie?
Trzecia próba nieudana.
A myślę, że to balon.
Tutaj obok to jest taka fotobudka i tutaj sobie takie właśnie zdjęcia śmieszne porobiliśmy. No, także tak. A tu Patryś sobie eksploruje świat. Tu Patryś dostał taki medal właśnie za udział w pikniku.
Chcesz go zjeść?
To idziemy do cioci i wujka Agnieszki w odwiedziny.
Mhm.
A tu zobaczymy, co tu jest.
Odchyl głowę, zobacz.
O mu.
A tutaj Patryś ogląda książeczkę u
Mu.
Widzisz?
cioci.
Jaki piękny.
Mu. Mu. A to jest biedroneczka.
Mhm.
Gdzie jest jeszcze biedroneczka? Poszukaj.
Jesteśmy tutaj, cmentarz Prądnik Czerwony. Idąc cmentarną aleją. A my tutaj idziemy do jakiegoś centrum handlowego Serenada. Pierwszy raz tutaj jesteśmy. Agnieszka tutaj szuka parkometru, bo nie wie, gdzie się parkuje. A tak jest w środku. W takiej sprawie.
Nie ma tutaj McDonalda, ale są inne sprawy, więc tak. Ała, no chyba tak, gorąco.
To jest burger dla dziecka. Mm.
To jest burger dziecięcy, kawał burgera, fryteczki.
No, ale ała jest niestety.
Agnieszka ma tutaj wrapa na razie, ja mam taką sałatkę.
Musisz chwilę poczekać, Patryk, wiesz?
Kole, te sprawy.
Gorąco.
Także jemy. Patryś już się nie może doczekać. <laughs>
No, ała niestety.
Tutaj Patryczek bawi się, szaleje jeszcze. <laughs>